W razie nie będziemy mogli zasnąć. Cześć, witam Was serdecznie na kanale Fajna Telewizja. Dzisiaj zawitaliśmy w hotelu Spichrz trzygwiazdkowym czy czterogwiazdkowym. Nie zwróciłem uwagi, zaraz to zweryfikujemy, ale zobaczcie, jak stylowo się on prezentuje. Połączenie stylu starszego, czyli jakiś styl retro z nowoczesnym. Bardzo fajnie to wygląda, jest dużo gadżetów. Zostaniemy ugoszczeni katarzynkami, czyli toruńskimi tutaj specjałami, bo zatrzymaliśmy się w Toruniu, właśnie w hotelu Spichrz. Zapraszam Was do oglądania. Do dyspozycji nas oczywiście przestronna łazieneczka z dużą wanną. Myślę, że dwie osoby, wow, spokojnie, w dwie osoby się też zmieścimy, także miła zabawa gwarantowana. Reszta, reszta, jak zwykle to w hotelach bywa, do dyspozycji ręczniczki, zestawy kosmetyków i suszareczka. Z wizytą w Toruniu nie zapomnijmy kupić sobie pierniczków. Takich kilka sztuk, pięć złotych, ale radość bezcenna. Za mną toruńska krzywa wieża, nie musicie więc wyjeżdżać daleko, aby zobaczyć taką perełkę architektoniczną. Karczma gęsia szyja. Co prawda gęsiny nie lubię, ale widziałem w menu golonkę. Nie mogłem przejść obok tego obojętnie. Chodźmy. Przyprawiona wyśmienicie. Klimatycznymi schodami zejdziemy sobie na siłownię.
To co, czas przetestować łóżeczko. Łóżko jest spore, około dwóch metrów szerokości i długości, czyli dwa na dwa. Jakiś wałek do walki, także w razie nie będziemy mogli zasnąć. No i niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Kończy się nasz pobyt w Toruniu w klimatycznym hotelu Spichrz. Jeśli chcecie pozwiedzać Toruń, bardzo dobra opcja w samym centrum miasta. A jeśli byliście w Toruniu, napiszcie, czy wybraliście ten hotel, czy też inny, lub też jaki polecacie, a może tego nie polecacie. W komentarzach napiszcie wasze uwagi. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, a będziecie na bieżąco z kolejnymi odcinkami, na które Was oczywiście serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!